Pierwszą, a zarazem najważniejszą funkcją, którą powinieneś się nauczyć na maturę podstawową z matematyki, jest funkcja liniowa. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, możesz potencjalnie stracić aż kilkanaście procent punktów na maturze, bo nie zrobisz zadań z funkcji liniowej, równania prostej, geometrii analitycznej lub na przykład układów równań. A tego byś chyba nie chciał, prawda? Dodatkowo w tym filmie pokażę Ci, że zagadnienia z funkcji liniowej są naprawdę proste. Ba, pokażę Ci nawet zadania, w których nie będziesz musiał nic liczyć, tylko praktycznie od razu zaznaczysz dobrą odpowiedź. Przerobimy sobie takie zadania z funkcji liniowej, jak rysowanie wykresu funkcji, monotoniczność funkcji, jej miejsce zerowe, proste równoległe oraz wyznaczanie równania prostej przechodzącej przez dwa punkty. Przy okazji, wiedza z tego filmu pomoże Ci rozwiązać zadania z jednego z najtrudniejszych działów, jakim jest geometria analityczna. Cześć, jestem Marcin i od 20 lat udzielam korepetycji z matmy. Poza tym pomogłem dziesiątkom tysięcy maturzystów w zdaniu matury dzięki temu kanałowi YouTube. A do moich kursów przygotowujących do matury z matmy dołączyło już ponad 2,5 tysiąca maturzystów i ta liczba ciągle rośnie. Zanim przejdziemy sobie do zadań maturalnych, gdzie dokładnie wytłumaczę Ci wszystkie możliwe typy zadań, jakie mogą Ci trafić na Twojej maturze z matematyki, pozwól, że na początku powiemy sobie cokolwiek o naszej funkcji właśnie liniowej. Na samym początku nauczmy się ją rysować, czyli mamy wykres funkcji narysować f od x równa się 2x plus 3, czasami powiedzą po prostu y równa się 2x plus 3. Co tutaj robimy? Wystarczy, że znajdziemy dwa punkty, które należą do tej prostej. Dlaczego? Bo przez dwa punkty przechodzi dokładnie jedna prosta. I robimy sobie fajną tabeleczkę. Tu wpisujemy x, tu wpisujemy y, no i za x podstawiamy jakieś dwie wartości, na przykład 0 i 1. W takim razie 2 razy 0 to jest 0, plus 3 to będzie 3, 2 razy 1 to jest 2, plus 3 to będzie 5. I te dwa punkty zaznaczamy. Punkt 0, 3 będzie tu, a punkt 1, 5, 1, 5 będzie tu. I przez te dwa punkty prowadzimy sobie prostą i mamy narysowany wykres naszej funkcji. Możemy go sobie podpisać. Y równa się 2x plus 3. Gotowe. Tak się rysuje wykresy funkcji liniowych. Teraz jak znajduje się miejsce zerowe? Można oczywiście teoretycznie odczytać, no ale na maturze trzeba wszystko raczej policzyć, a nie odczytać. Miejsce zerowe to jest punkt przecięcia naszej prostej z osią x. Jak to się robi? Piszemy sobie 2x plus 3 i po prostu przyrównujemy to do zera i wyliczamy x. Czyli odejmujemy sobie trójeczkę, a więc 2x równa się minus 3. Podzielimy sobie to przez 2, czyli x równa się minus 3 drugie i faktycznie tu jest między minus 1 a minus 2 idealnie w środku. Teraz warto o tym pamiętać, że jeżeli mamy wykres funkcji y równa się ax plus b, no to to a i to b coś oznacza.
To nasze a, które mamy tu z przodu, w naszym przypadku jest to dwójka, mówi nam, czy funkcja rośnie, maleje, czy jest stała. Jeżeli a jest większe od zera, no to funkcja rośnie. Jeżeli a jest równe 0, to funkcja jest stała, natomiast jeżeli a jest mniejsze od 0, to nasza funkcja maleje. Widzimy, że jak rysujemy, ta funkcja leci sobie w górę, no bo a jest dodatnie, dlatego jest rosnąca. Natomiast mamy jeszcze drugi punkt, to jest nasze b. I warto zapamiętać, choć jest o tym wzmianka w tablicach maturalnych, że to jest miejsce przecięcia z osią y. Faktycznie tu w trójeczce, no bo tu było plus 3. Ok? Jeszcze jedną rzeczą powiem, to też jest w tablicach maturalnych, warto o tym pamiętać, gdyby dali, że tangens kąta alfa równa się a. Co to jest to a? No a to jest nasz współczynnik kierunkowy, czyli w naszym przypadku jest to dwójeczka. Pytanie jest, co to jest ten tangens tego kąta alfa? I ten kąt alfa to jest kąt nachylenia naszej prostej. O, to jest ten kącik, możemy go sobie nawet pokolorować. O, tak, nachylenia naszej prostej z osią x-ów. I tyle. Mamy przykład zadania maturalnego, w którym nawet nie będziemy musieli nic liczyć, a tak naprawdę dość często pojawiało się na maturach. Mamy sobie wykres funkcji liniowej przedstawiony w ten sposób i pytają prosto, ile wynosi a, ile wynosi b, w sensie czy jest dodatnie, czy ujemne. Jeżeli pamiętamy, miejsce przecięcia z osią y to było b, ponieważ to jest nad osią x, no to na pewno b musi być większe od zera. Natomiast jakie będzie a? A, ponieważ wykres funkcji leci sobie w dół, no to wtedy wiemy, że a jest mniejsze od zera. Skoro a ma być mniejsze od zera, a b ma być większe od zera, to odpowiedź C jest poprawna. Tu mamy kolejne zadanie maturalne, w którym to wystarczy tak naprawdę wiedzieć, kiedy funkcja liniowa rośnie, maleje i kiedy przecina oś x i y. Zobaczmy. Mamy sobie tutaj dwójkę, czyli wiemy o tym, że w jednej prostej na pewno będzie plus 2, plus 2, plus 2, plus 2. Jak najbardziej są tutaj te dwójki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Ale zauważmy, że ten nasz wykres, on leci sobie w dół, czyli funkcja jest malejąca, czyli współczynnik kierunkowy musi być mniejszy od zera. Tu przy x stoi jedynka, więc odpada, tu stoi minus jedynka, jest ok. Tu stoi jedynka, odpada, tu stoi minus jedynka, jest ok. No ale mamy jeszcze drugą funkcję. No właśnie, i zobaczmy sobie, że w tej drugiej funkcji tutaj jest minus 3, czyli na końcu co musi być? No tu jest minus 3, ale tu jest plus 3, dlatego to odpada i odpowiedź B jest poprawna. Nic nie musimy liczyć, wystarczy wiedzieć, gdzie jest przecięcie z osią y i kiedy funkcja rośnie, a kiedy funkcja maleje. Przy okazji ta funkcja faktycznie rośnie i dlatego tu przy x też jest dwójeczka. Tyle. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. 2. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. 3. Porady jak kraść punkty na maturze. 4. Strategie zdobywania punktów. 5. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. Teraz mamy zadanie właśnie z kątem nachylenia prostej do osi x. Mamy sobie funkcję liniową określoną takim wzorem i ja od razu sobie to kolorkiem zaznaczę. Pierwiastek 3 przez 3 x minus 3.
I teraz mamy pytanie. Wiemy o tym, że ta prosta jest nachylona do osi x pod kątem alfa i pytają, ile wynosi sinus tego kąta. No to co? Przecież my wiemy, że ten kąt, który tutaj mamy, o, to jest tak naprawdę nie sinus, tylko tangens. Czyli my wiemy, że tangens tego kąta alfa to jest pierwiastek z 3 przez 3. Otwieramy sobie tablicę maturalną i widzimy, że tangens równa się pierwiastek 3 przez 3, gdy kąt jest równy 30 stopni. Z racji tego, że oni pytają o sinusa, no to widzimy, że sinus dla 30 stopni to jest 1 druga, więc tu po prostu wpisujemy 1 druga i jest po zadaniu. Teraz mamy monotoniczność funkcji liniowej, czyli kiedy funkcja rośnie, maleje, a kiedy jest stała, ale tym razem będzie właśnie zadanie z parametrem. My mamy informację, że tak wygląda wzór naszej funkcji i pytanie, funkcja f jest malejąca dla jakiego k? Przypominam, jeżeli współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera, to wtedy funkcja sobie maleje, a współczynnik kierunkowy to jest to, co stoi przy x, czyli minus 2k plus 3 musi być po prostu mniejsze od zera. Wystarczy wyliczyć k. Trójkę przenoszę na drugą stronę, czyli odejmuję 3. Dostajemy, że minus 2k jest mniejsze od minus 3 i jeżeli teraz podzielimy to sobie przez minus 2, to k, uwaga, zmiana znaku, bo dzielimy przez liczbę ujemną, minus z minusem daje plus, a 3 przez 2 to jest po prostu 3 drugie. Gdybyśmy sobie to narysowali na osi, tu sobie zaznaczamy 3 drugie i oczywiście w prawo, czyli to jest nasz przedział od 3 drugie do plus nieskończoności, czyli odpowiedź D jest poprawna. Teraz mamy zadanie z miejscem zerowym i też z parametrem, więc może będzie troszkę trudniej? No myślę, że nie. Zobaczmy. Wiemy o tym, że liczba 2 jest miejscem zerowym takiej naszej funkcji. Musimy znaleźć, ile wynosi m. No i teraz jedna bardzo prosta sprawa. Jeżeli wiemy, co to jest miejsce zerowe, to to zadanie staje się naprawdę bardzo proste. Jeżeli mamy układ współrzędnych i wiemy, że miejsce zerowe to jest miejsce przecięcia z osią x-ów, no to wiemy, że ta funkcja na przykład będzie wyglądać tak. Więc musi przechodzić przez ten punkcik, ale ten punkt ma współrzędne 2, no i 0. I teraz jeżeli mamy pierwszą współrzędną x-ową, drugą współrzędną y-ową, to w miejsce y, czyli f od x, wystarczy wstawić 0, a w miejsce x wstawić po prostu tą dwójeczkę, a resztę pięknie, ładnie sobie przepiszemy, czyli 3 minus m, zamknąć nawias i tu jeszcze plus 4. Dzięki temu dostajemy jedno równanie tylko z niewiadomą m i możemy sobie to wyliczyć. Czyli 0 równa się 2 razy 3 to jest 6, minus m razy 2 to jest minus 2m, no i jeszcze plus 4. Te minus 2m przeniosę na stronę lewą, czyli musimy sobie dodać 2m i otrzymujemy, że 2m równa się 6 plus 4 to jest 10. Jeżeli teraz podzielimy sobie to przez 2, to dostajemy, że m jest równe 5, no i odpowiedź D jest poprawna. Kilka razy na maturze pojawiło się takie zadanie z funkcji liniowej, że mieliśmy jedną funkcję liniową, na przykład weźmy ją sobie na niebiesko, i mieliśmy drugą funkcję liniową, weźmy ją na zielono i wiemy o tym, że mają dokładnie to samo miejsce zerowe. I teraz zobaczcie, że z tej pierwszej funkcji ja spokojnie to miejsce zerowe mogę sobie wyliczyć. Wystarczy, że napiszę, że 3x plus 6 jest równe 0, bo tak się liczy miejsce zerowe. Jak przeniosę szóstkę, dostanę, że 3x równa się minus 6 i jeżeli podzielę to przez 3, to otrzymujemy, że x równa się minus 2. Ok, a co zrobić z tym? Robimy dokładnie to samo. Czyli też liczę sobie miejsce zerowe, czyli piszę sobie, że ax plus 7 równa się 0. Siódemkę przenoszę na stronę prawą, czyli dostaję, że ax równa się minus 7. No i jeżeli teraz podzielę przez a, to otrzymuję, że x równa się minus 7 przez a. I co mamy z tym zrobić? No skoro to jest dokładnie to samo miejsce zerowe, to znaczy, że to musi być równe temu, minus 7 przez a. Wystarczy wyliczyć, czyli pomnożymy przez a, minus 2 razy a to jest minus 2a. Tutaj oczywiście te a się kasują, zostaje minus 7. Jeżeli podzielimy to przez minus 2, to a równa się minus minusem przy dzieleniu daje plus, a 7 drugich to możemy inaczej zapisać 3 całe i 1 druga. Odpowiedź poprawna to odpowiedź D. Mamy zadanie maturalne, w które będzie troszkę podchwytliwe, ale sam zobaczysz, że jego rozwiązanie wcale nie jest takie straszne. Mamy sobie w kartezjańskim układzie współrzędnych dwie funkcje. Jedna funkcja to jest f od x, która wynosi tyle, na przykład jakoś ją sobie narysujmy, i druga funkcja g od x, ale wiemy, że nie mają punktów wspólnych. Skoro one nie mają punktów wspólnych, no to czy chcemy, czy nie, one muszą być równoległe, żeby się nigdy nie przecięły. I tu wchodzimy oczywiście w równoległość dwóch prostych. Dwie proste są równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy współczynniki kierunkowe są takie same. Co to znaczy, że to, co stoi przy x, ma być takie same. Tutaj przy x stoi 2m plus 3, więc piszemy, że 2m plus 3 musi być równe, tu przy x stoi minusik, czyli to jest po prostu minus 1. Przeniosę sobie trójkę na stronę prawą, czyli odejmę 3. Otrzymuję, że 2m równa się minus 1 minus 3 to jest minus 4. I jeżeli podzielimy to przez 2, to dostaniemy, że m równa się minus 2 i poprawna odpowiedź to tym razem odpowiedź A. Kolejne zadanie maturalne to jest zadanie z prostych równoległych. I teraz tak, mamy sobie dwie proste i to ważne, żeby je rozróżniać. To jest prosta niebieska, czyli mamy sobie jakąś jedną prostą, taki ma wzór. I teraz tak, mam jeszcze drugą prostą, którą wiemy, że jest równoległa i przechodzi ona przez taki punkt, czyli ten punkt należy tu, do zielonej prostej. Więc jak podstawicie ten punkt do niebieskiej, to wam pierdoły wyjdą, więc tego nie robimy. I teraz tak, pierwsza podstawowa rzecz, skoro ta prosta ma równanie y równa się ax plus b i wiemy o tym, że te proste są równoległe, to znaczy, że znowu współczynniki kierunkowe muszą być takie same, czyli skoro tutaj stoi minus 1 trzecia, to tu również musi stać minus 1 trzecia. Dlatego równanie zielonej prostej to będzie y równa się 1 trzecia x plus b. Pytanie, jak znaleźć to b? No po to właśnie dali nam nasz punkt, 3, 5, żeby za pierwsza współrzędna x-owa za x wstawić 3, druga współrzędna y-owa za y wstawić 5. Czyli w miejsce y wstawiam 5, natomiast w miejsce x wstawiam 3, a resztę przepisuję, czyli równa się minus 1 trzecia razy, bo pamiętajcie, tu jest mnożenie, no i tutaj mamy plus b. Piątkę sobie przepisuję, minus 1 trzecia razy 3 to jest minus 1, dodać b i jeżeli dodamy sobie teraz jedynkę, 5 plus 1 to jest 6 i tu otrzymujemy, że to jest b, czyli równanie tej prostej to jest y równa się minus 1 trzecia x plus b, czyli plus 6. A minus 1 trzecia, b 6 i tyle w tym zadaniu. Teraz mam zadanie maturalne, w którym mamy sobie prostą, wiemy o tym, że ona przechodzi przez takie oto dwa punkty, a my musimy sobie policzyć współczynnik kierunkowy naszej prostej, czyli to a, które stoi przy x. I teraz jak poszukacie sobie w tablicach maturalnych, to będzie coś takiego jak równanie kierunkowe prostej. I tu jest piękny wzorek na nasze a. Więc możemy napisać, że a równa się kreska ułamkowa. No i teraz tak, odejmujemy współrzędne y, czyli mamy 3 odjąć minus 1, 3 odjąć minus 1 i dzielimy sobie to przez, odejmujemy współrzędne x-owe, 4 odjąć minus 3. 4 odjąć minus 3. Co dostaniemy? Minus z minusem daje plus, więc mamy 3 plus 1 to jest 4 i minus z minusem daje plus, więc mamy 4 plus 3 to jest 7 i odpowiedź D jest poprawna. Kolejnym typem zadania jest takie zadanie, w którym mamy po prostu dwa punkty i musimy sobie wyznaczyć równanie tej prostej. Oczywiście możemy brać odpowiedzi, po kolei te punkty podstawiać do odpowiedzi, ale gdybyśmy ich nie mieli, to co robimy? To robimy tak, piszemy sobie, że y równa się ax plus b, bo to jest równanie kierunkowe prostej. No i najpierw podstawiamy sobie tu punkt A, trójkę za x i minus dwójkę za y. Czyli piszemy minus 2 równa się 3 razy a, ja od razu napiszę 3a, no i tutaj jest plus b oraz teraz podstawiamy drugi punkt. Pierwsza współrzędna x-owa, druga y-owa. Za y podstawiam 6, za x podstawiam minus 1, a razy minus 1 to jest minus a plus b i dzięki temu otrzymujemy taki prosty układ do rozwiązania. Dlaczego prosty? Z tej prostej przyczyny, że tu zawsze możemy sobie pomnożyć przez minus 1 i dostaniemy, że 2 równa się minus 3a minus b. Drugie równanko sobie ładnie przepiszemy. I teraz chodzi o to, że tu teraz możemy zawsze dodać sobie te równania, bo tu jest minus b i tu jest plus b i to nam się pięknie skasuje. 2 plus 6 to jest 8, minus 3a minus a to jest minus 4a i jeżeli teraz podzielimy sobie przez minus 4, no to wychodzi, że minus 2 jest równe a. No to a mamy wyliczone, pasowałoby jeszcze wyliczyć b. Na przykład bierzemy sobie to równanie, czyli 6 równa się minus i teraz w miejsce a podstawiam minus dwójkę, więc minus 2 sobie wstawiam i piszę plus b.
Otrzymuję, że 6 równa się minus minus 2 to jest 2 plus b. I jak odejmę dwójkę, no to 4 równa się b, czyli równanie naszej prostej to jest y równa się, zamiast a podstawiam minus dwójkę, a zamiast b podstawiam czwórkę, czyli to jest y równa się minus 2x plus 4, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź A. Na sam koniec zadanie, w którym powiemy sobie, w jaki sposób, kiedy mamy dwie proste, znaleźć punkt przecięcia. No bo jeżeli będziemy mieć jedną prostą i drugą prostą, o ile nie są równoległe, to zawsze będzie jakiś tam punkt przecięcia tych prostych. I można to spokojnie wyznaczyć. No i teraz tak, jeżeli mam równanie jednej prostej, na przykład w ten sposób podane, to po prostu sobie piszę 2x minus 3y równa się 4 oraz równanie drugiej prostej 5x minus 6y równa się 7. Zapisałem je jedno po drugiej z tej prostej przyczyny, że oczywiście po prostu tworzymy sobie z tego układ równań, który wystarczy wyliczyć. Można to robić dwoma sposobami, albo podstawieniem, albo przeciwnymi współczynnikami. Ja pokażę przeciwnymi współczynnikami. Ponieważ tu przy y mam minus 6, a tu mam minus 3, to bardzo chętnie to pierwsze równanie pomnożę sobie przez minus 2. Po co? Żeby tu mieć plus 6x, a tu y, a tu będę miał minus 6y. Czyli dostanę 2x razy minus 2 to jest minus 4x, minus 3y razy minus 2 to jest 6y, no i 4 razy minus 2 to jest minus 8. Drugie równanie natomiast sobie przepisuję. 5x minus 6y równa się 7. Piszemy sobie klamerkę i teraz mogę śmiało dodać te równania do siebie. Minus 4x plus 5x to jest x, 6y minus 6y się kasuje, a minus 8 plus 7 to jest minus 1, dzięki czemu mam już x wyliczonego. No to teraz jeszcze y, czyli biorę sobie dowolne równanie, na przykład to pierwsze, i piszemy tak, 2 razy. W miejsce x podstawiam sobie moją minus 1, minus 3y plus 4, przepisuję. Minus 2 razy 1 to jest 2 razy minus 1 to jest minus 2, minus 3y to jest 4. Dodamy sobie dwójkę, żeby przenieść ją na tą stronę, czyli mamy minus 3y równa się 4 plus 2 to jest 6. I jeżeli podzielimy to przez minus 3, otrzymujemy, że y równa się 6 przez minus 3 to jest minus 2. Wniosek jest następujący. Nasz punkt P ma współrzędne x-ową minus 1, y-ową minus 2, czyli odpowiedź poprawna to odpowiedź C.